Cześć na kanale AV iT, a w zasadzie w jego mobilnym studio. Znajdujemy się w Krakowie podczas Pro AV Competence Days organizowanym przez firmę Sharp, a moim gościem jest
Magda Ramut, Jabra.
Z Magdą pewnie doskonale się znacie. Możecie zobaczyć kilka rozmów na naszym kanale, które odbyłem właśnie z Magdą. Tym razem spotykamy się tutaj w Krakowie w październiku 2025, tak, żeby trochę tak podsumować ten rok. I chciałem zapytać o jedną ważną rzecz, która wydarzyła się w waszej firmie, firmie Jabra. Otóż w czerwcu otworzyliście jeden z najnowocześniejszych showroomów w naszym kraju, nowy showroom Jabra. Chciałem zapytać, jak to funkcjonuje po tych kilku miesiącach, jak sprawdził się ten koncept, co mogłabyś powiedzieć o tym showroomie z perspektywy tych kilku miesięcy po otwarciu?
Jeżeli chodzi o showroom, jest to wyjątkowe miejsce, ponieważ jest to nasze biuro, w którym na co dzień pracują pracownicy. Więc jesteśmy w stanie pokazać na żywym organizmie, jak funkcjonują nasze sale konferencyjne, stanowiska pracy. Od 3 miesięcy już pracujemy na co dzień, zapraszamy naszych klientów, partnerów i dystrybutorów, żeby pokazać nasze rozwiązania.
Może porozmawiajmy chwilę o skali tego przedsięwzięcia, bo nie wszyscy tam byli i nie wszyscy mają też pewne takie wyobrażenie, jak duży jest to showroom, jak duże jest wasze biuro.
Jest to 2200 metrów kwadratowych, stanowisk pracy jest około 160, sal konferencyjnych 20.
Czym według ciebie najbardziej sprawdza się ta koncepcja showroomu? Nie wszystkie firmy się na to decydują. Wy też bardzo długo nie mieliście takiego showroomu w Polsce, ale zrobiliście ten krok. Rozumiem, że się opłacało.
Zdecydowanie tak. Jesteśmy po szeregu licznych spotkań i widzimy, że zaprojektowane przez nas biuro od samego początku, szczególnie jeżeli chodzi o sale konferencyjne, mamy dzięki temu możliwość przedstawienia wszystkich naszych rozwiązań, ale również doradzenia klientom w zakresie oświetlenia, wygłuszenia, wszystkich parametrów i technologicznych, i też takich związanych również na przykład z wyposażeniem, jeżeli chodzi o meble.
No właśnie, bo tutaj warto też podkreślić, że ten sektor meeting and conference, bo o nim w zasadzie cały czas tutaj rozmawiamy, to nie tylko urządzenia audio, nie tylko urządzenia wideo, nie tylko słuchawki, ale bardzo ważna jest przestrzeń, wygłuszenie, kształt sali, wielkość i wy to tam, zdaje się, zapewniacie.
Zdecydowanie tak. Mamy tutaj zakres od małych sal, średnich, aż po duże sale konferencyjne. Każda sala jest projektowana osobno, w zależności od tego, jakie to jest przeznaczenie, jakie mamy możliwości, położenie takiej sali, planowana ilość osób i współpracując z naszymi partnerami innymi technologicznymi, mieliśmy możliwość wyposażenia w najnowsze technologie.
Rozumiem, to jest taki trochę też wzór dla waszych klientów, dla firm, które chcą skorzystać z waszej oferty. Jak sobie urządzić później takie biuro właśnie z kamerą, z dźwiękiem w swoim biurze?
Dokładnie tak. I tutaj są dwie możliwości. Albo mamy możliwość doradzenia na samym początku, które jest najlepsze, ponieważ możemy zaproponować projektowanie sali od zera, tak aby to było optymalne rozwiązanie, ale również możemy pokazać, jak do takiej istniejącej sali można wejść i zaproponować również w zakresie i technologii, i wyposażenia, czy zmiany na przykład takiego oświetlenia, czy wygłuszenia, jak można poprawić taką salę swoją konferencyjną.
Tam jest bardzo dużo rozwiązań. No, sama powiedziałaś o skali, jak wielki jest ten showroom, ale tak na koniec chciałem zapytać, co najbardziej spodobało się waszym klientom, kiedy już do was przyszli, do tego showroomu i zaczęli sprawdzać, korzystać z rozwiązań firmy Jabra w waszym showroomie?
Zdecydowanie najbardziej podobają się sale konferencyjne, jeżeli chodzi o miejsca, które przykuwają wzrok, ponieważ one są zaprojektowane również w pięknej kolorystyce, w designerskich meblach. Jeżeli chodzi o technologię, no to tutaj bardziej myślę, że byśmy powiedzieli w kierunku rozwiązań androidowych, Microsoftowych, na przykład PanaCast 40 Video Bar System, który jest naszym najnowszym rozwiązaniem.
Moim gościem była Magda Ramut. Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.